Uwaga. Teraz się rozglądasz. Dłużej, dłużej. Patrzysz, patrzysz. Biegnij. Biegniesz, rozglądasz się. O, chyba będzie Nina bieg. Biegniesz. Czekaj, czekaj, nie ma plum. Jeszcze nie? Biegnij do Niny, biegnij. Jeszcze tutaj. I tutaj dookoła, dookoła belki, krążek dookoła belki. Wszyscy tańczą, a ja patrzę, kto najładniej. O, Filip, nieźle. Ładnie. A ty możesz się rozglądać ładnie i czarujesz różdżką. Gaja, tak. I teraz stoimy. Szybko, Gaja, dotykaj jak najwięcej. Szybko. Pum, pum. Dotykaj już teraz, szybciutko. Szybko, szybko, bo już muzyka się skończy. I jeszcze tu. Ach, zdążyła.